Szybki unboxing pierwszego tomu testu kolekcji Marvel Must-Have. Tak prezentuje się pakowanie pierwszego numeru. Zajrzyjmy tutaj i zobaczmy grafikę kolekcjonerską. Ulotka prenumeraty z prezentami, ale jak wiadomo, te prezenty będą wymienione do potencjalnego startu kolekcji. Dalej prezentacja panoramy, informacje o tomach testowych, o dodatkach i o grafikach. A oczywiście po drugiej stronie plakat i tutaj mamy autorstwa Alexa Rossa. I zobaczmy, jak wygląda tom. Jak widać, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest ono naprawdę dobre. Historia ukazała się już kiedyś w Polsce w innej kolekcji superbohaterów Marvela, ale i tak jest to bardzo fajnie wybrany tom.